A witam raz jeszcze bardzo serdecznie. Nazywam się Jakub Chmielniak i zgodnie z tym, co powiedział Maciek, ja jestem troszeczkę z innej branży, ponieważ e, jestem z e-commerce'u, mam kilka firm odzieżowych i właśnie jedną z nich w postaci pewnego eksperymentu zamierzam stokenizować. To jest Aloha from Deer. Bo wydaje mi się, że jednym z głównych wątków, który się tutaj pojawiał na tej konferencji, mówił o tym Rafał Zaorski bardzo intensywnie, to jest jak sprawić, żeby te nasze tokeny w jakikolwiek sposób, jeżeli już je wypuścimy, były wykorzystane. Czyli podstawowe pytanie, jak wasz biznes, bo ja myślę, że wy przyszliście tutaj z podobnym nastawieniem jak ja, bo ja też przyszedłem się czegoś dowiedzieć, czyli jak wasz biznes może skorzystać na tym, że, że zostanie, że, że go stokenizujecie. Bo wy ogólnie już skorzystaliście, bo wy jesteście tymi early adopters, wy jakby z pierwszej ręki będziecie posiadali wszystkie informacje na temat tego, jak ten rynek się rozwinął. Wy to obserwujecie na bieżąco, wy już jesteście tym zainteresowani, ale wszystkich was nurtuje ta sama myśl. Czyli co z tym fantem zrobić, żeby, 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 żeby mój biznes na tym skorzystał. No i jest kilka istotnych przesłanek, które trzeba wziąć pod uwagę, gdy będziemy planować całą strategię związaną z, z kryptowalutami. Przede wszystkim, i to będę podkreślał cały czas, my jesteśmy na bardzo wczesnym etapie rozwoju tego rynku. Ja wam pokażę za chwilę dane. Wam się może wszystkim wydawać inaczej, którzy śledzicie na bieżąco doniesienia medialne, cały ten buzz. Dobrze wiecie, że media muszą czymś żyć i technologiczne mody pojawiają się co i rusz. Ta moda na blockchain bardzo mocno uderzyła w ciągu ostatniego roku, ale zdaje się, że ona już wygasła i pewnie za chwilę oni się zajmą czymś innym. I wy możecie odnieść wrażenie, że nie, że ten rynek już jest dojrzały, no bo wszyscy słyszeli o tym, a tymczasem ani nie mamy infrastruktury, ani nie mamy wyedukowanej właśnie to, co wszyscy mówią jako adopcja. Konsumenci absolutnie nie mają pojęcia, co z tym fantem zrobić, nie znają tego, boją się tego i niestety wy jako właściciele biznesu musicie wziąć na siebie część tej pracy i doedukować swoich klientów. Więc jeżeli wy będziecie wychodzili z założenia, że to jest dojrzały rynek, to z jednej strony sobie powiecie, ach, tam już nie ma co kombinować, już zgarnęli takie pieniądze w tym I C O, albo z drugiej strony powiecie, nie, no to puścimy tego tokena, klienci tego chcą, no bo przecież wszyscy się zajmują już teraz tym blockchainem i w każdej sytuacji to jest, to jest pewna porażka. Druga przesłanka, którą ja się kieruję i którą moim zdaniem wy również powinniście, powinniście się kierować, to jest, że blockchain to nie jest coś, co da wam zysk w krótkim terminie. Albo przynajmniej taki, tak jednoznacznie przełoży się na zysk. Być może nie w perspektywie roku, być może nie w perspektywie dwóch lat, na dłuższy dystans na pewno. Ale jeżeli w tym momencie wasz biznes się, to blockchain nie sprawi, że on nagle zacznie, zacznie fantastycznie funkcjonować. Blockchain jest fantastyczną rzeczą, czy tokenizacja jest w tym wypadku fantastyczną rzeczą, która która pozwoli wam wzmocnić każdy, każdy aspekt waszego biznesu, czyli sprzedaż, czy to są usługi, obsługę klienta, przede wszystkim zaangażowanie, no bo na tym się skupiamy. Tylko że tu jest zupełnie inne myślenie. Tu nie jest myślenie o kliencie per transakcja. Ja na przykład mam, mam firmy odzieżowe, więc my tam oczywiście śledzimy sobie, jak ci klienci do nas wracają. No ale co? Klient w odzieżówce wraca wielokrotnie i jakieś Zalando to nie liczy sobie marży per transakcja, tylko per lifetime value. I to właśnie zabezpieczenie lifetime value każdego z waszych klientów jest absolutnie kluczowe i ten zysk jest odłożony, ale on jest wielokrotny, no bo wiadomo, klient wróci do was kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy. Waszym zadaniem jest sprawić, żeby on chciał do was wrócić. I tokenizacja się do tego fantastycznie nadaje. Zatem cała, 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 cały blockchain i tokenizacja musi być jednym z elementów tak omnichannelowo waszych działań. I ja wam za chwilę rzucę trochę danych w związku z tym, że, że to jest super early market, żeby nie było, że w kulki lecę. To będą dane z, to będzie traffic, Facebook, Twitter, a potem opowiem wam, to są tak samo moje przesłanki i dlatego opowiem wam, jak ja to widzę, dlaczego w związku z tym ja to chcę zrobić dla, dla Aloha From Deer i dlaczego sądzę, że będzie korzyść dla mnie z tego płynęła. Najpierw macie traffic. Wszystkie giełdy krypto we wrześniu zrobiły jedną, sto milionów, sto milionów wejść, jedna dziesiąta miliarda. Tymczasem trzy największe strony z firmami dla dorosłych zrobiły dziewięć miliardów z haczykiem. To jest, to jest ogromna różnica. Jeżeli pytacie, kto się czym interesuje, no to tutaj macie odpowiedź. Zresztą pewnie w pewien sposób wpłynęliście na te statystyki, przynajmniej niektórzy. Ale bardziej konkretne dane. Facebook, bo Facebook pozwala nam dotrzeć do danych z pierwszej ręki, jeżeli chodzi o to, czym realnie interesują się ludzie. I tam sobie można w reklamach wejść, przeklikać i wychodzi, że jeżeli samym biznesem interesuje się, czyli wchodzi w interakcję z treściami związanymi z biznesem, jeden przecinek trzydzieści pięć miliarda ludzi. A kryptowaluty to jest raptem sześćdziesiąt milionów. Nawet mniej niż balet i króliki. A sami byście pomyśleli, że balet to jest coś strasznie niszowego. No to blockchain jest jeszcze bardziej niszowy niż balet. Także absolutnie, absolutnie trzeba to wziąć pod uwagę i nie można o tym zapominać i, i, i z tych danych to w pewien sposób wynika. Zresztą podobnie to wygląda na Twitterze, który jest jednym z takim, takich najbardziej aktywnie żyjących mediów związanych z komunikacją tego, co się dzieje w sferze krypto. No więc Vitalik Buterin, który ma osiemset tysięcy obserwujących, jest największą gwiazdą kryptosceny pod tym względem, ma, spójrzcie, o ile razy mniej. No Justin Bieber ma sto cztery miliony i nawet strony ze śmiesznymi psami mają więcej. Nawet na Twitterze, który jest merytoryczny. E, Także niech te dane dadzą wam, dadzą wam do myślenia. Także jeszcze zanim, zanim przejdę bezpośrednio do Alochy, cała ta tokenomika, tokenomia, o której mogliście dzisiaj słyszeć, to jest myślenie o tym, w którym kierunku to się może rozwinąć. To znaczy, ja was zachęcam do tego, żebyście spróbowali na przykład powielając to, co, to, co ja zrobię, czy jak Merlin tam w styczniu wyjdzie, to tak samo możecie powielić ten schemat u siebie i zobaczyć, czy to u was działa. Natomiast nie jest do końca wartość sama dla siebie.
Ja sam sądzę, bo mówił o tym zarówno, zarówno Sylwester, jak i Zoe Adamowicz miała o tym mówić, Arek Regiec o tym powiedział, czy Szczepan też o tym powiedział. Być może ta cała tokenomia pozwoli nam rozwiązać problem, który mam ja i który na pewno ma wiele z was, czyli finansowanie małych, średnich przedsiębiorstw. Finansowanie rozwoju swojej firmy, które nie będzie czasochłonne, drogie, problematyczne. No bo spójrzcie, no bo spójrzcie, jeżeli wy sobie, tylko że to jest coś, co będzie dopiero za jakiś czas, ale jeżeli wy sobie w tym momencie przygotujecie klienta, jeżeli wy go nauczycie tego, czym jest crypto, jeżeli wy go przywiążecie do swojej marki, wypuścicie swoje tokeny, to wy później, kiedy już będzie gotowy ten rynek equity, kiedy będzie uregulowany prawnie, kiedy te platformy będą na tyle duże, on wam pozwoli od razu w perspektywie kilku miesięcy pozyskać finansowanie na o wiele lepszym poziomie, a jeżeli robilibyście to, gdybyście w tym momencie machnęli ręką i wrócili do tego tematu wtedy, kiedy już absolutnie ten poziom adaptacji będzie, będzie o wiele większy. O zaangażowaniu odbiorców za chwilę, za chwilę powiem. No więc to, co jest, to, co jest teraz dla każdego biznesu szalenie istotne, to jest jak ułożyć sobie tę matematykę. Też znowu przywołam Rafała Zaorskiego. Na przykład Rafał Zaorski powiedział, że potrzebne jest pewne, pewne ssanie, on tam chyba użył innego słowa. Natomiast on, on powiedział, że jak, jak, jak pieniądze z O F E szły na giełdę, no to był powód, żeby, żeby ta giełda rosła, były pieniądze inwestowane. I możecie, to jest bliższe aniżeli wyobrażenie o jakiejkolwiek tokenomii. Bo wy, te, ta, ta matematyka, którą wy sobie ustalicie na początku, ta matematyka oczywiście może będzie podlegała pewnym modyfikacjom, ale ona z wami, ona z wami zostanie. My zamierzamy w bardzo prosty sposób ten problem rozwiązać i bardzo w prosty sposób zamierzamy go ugryźć. Zresztą moglibyście to w pewien sposób wywnioskować z tego, co już do tej pory powiedziałem. Mianowicie my zamierzamy wszystkim naszym klientom, którzy do tej pory złożyli u nas zamówienia, my zamierzamy wyeksportować całą tę listę, no i w pierwszej kolejności, kiedy już stworzymy naszego coina, rozdysponować dla nich w odniesieniu do kwoty transakcji wallety. Wszyscy, którzy dołożyli się do waszego biznesu, bo ludzie, wasi klienci przecież to są pieniądze, które wy później reinwestujecie, oni coś wam dali. Wy po fakcie, w sposób niespodziewany, coś im zwracacie. Ja oczywiście się nie oszukuję i dobrze wiem, że bardzo mały procent osób będzie tym zainteresowana, no ale od czegoś trzeba zacząć. U nas to będzie wpisano w całą infrastrukturę nowego sklepu, gdzie, i do tego później przejdę, na podstawie pewnych trików czy po prostu mechanizmów, my będziemy zachęcać, zachęcać naszych odbiorców do korzystania z naszego tokena, no bo to jest dla was największe, najważniejsze, więc my mamy jakby cały, cały, cała nasza infrastruktura będzie na to przygotowana.
Ogólnie to, to powiedziałem na temat tych klientów, którzy złożyli nam zamówienia do tej pory, bo z nimi coś musimy zrobić, ale każdy nowy klient dostanie od nas tokeny, całą komunikację marketingową, dostanie od nas instrukcję, co z tym fantem zrobić. I ogólnie my, my się troszeczkę specjalizujemy w sumie inter, w internecie. Wszystkie moje marki są internetowe. To sto milionów, o których powiedział Maciek, naszego zasięgu akurat tam z Alochy, no to to są po prostu ludzie, do których my docieramy intensywną reklamą. Czyli reklama to jest moja kluczowa kompetencja. Więc my oczywiście nie możemy robić w tym momencie reklamy na Facebooku, to znaczy możemy, bo na przykład na mister Google mamy kolekcję, kolekcję kryptowalutową, która się tam parę tysięcy sztuk sprzedaliśmy, ale, no ale fakt, są pewne ograniczenia, natomiast my na pewno będziemy silnie marketingowo działać, chociażby przez naszych influencerów, których też mamy bardzo dużo, i zachęcać, edukować, pomagać, instrukcje. I to jest praca, którą musimy wykonać i to jest praca, która będzie dla mnie kosztem. To nie jest moment, w którym ja zarabiam. Moment, w którym ja zarabiam, to jest moment, w którym, w którym te tokeny faktycznie mogą zostać do czegoś wykorzystane. I tutaj tak każdy się trochę tak w tym momencie zatrzymywał. No, to jest taki ważny moment, proszę Państwa, trzeba te tokeny trzeba do czegoś wykorzystać, no ale to już sobie wymyślcie sami. No więc może ja was do czegoś zainspiruję moimi pomysłami, ponieważ mam ich, mam ich kilka. No przede wszystkim, a o tym akurat mówił, mówił zarówno, zarówno Cezary, Cezary przede wszystkim, na pewno ta dystrybucja tokenów do dotychczasowych i przyszłych transakcji będzie fragmentaryczna. To znaczy my, ktoś kupuje bluzę za dwieście złotych, dostaje tokenów za powiedzmy dziesięć procent tego, on tę bluzę może za tokeny kupić taniej, to jest pierwsza motywacja, no ale musimy mu to, musimy mu to umożliwić, więc on musi sobie te tokeny dokupić z wolnego rynku. My sami tokenów sprzedawać nie będziemy. I już mamy tutaj pewną pierwszą motywację do jakiegoś obrotu. No jak mogę taniej, no to się tam trochę wysilę, może jestem już tym, co, który wie, jak to działa, więc będzie to dla mnie prostsze. Drugą rzeczą jest, nam zależy na tym ogólnie, na tym etapie, żeby te tokeny trafiły pod strzechy i żeby był jak, jakby jak najwięcej osób dowiedziało się o ich istnieniu. Kolejną rzeczą jest, że skoro będziemy mieli wallet przypisany do konta klienta, no to będziemy mogli za, za hodlowanie naszych tokenów, czyli nie wydawanie ich i hodlowanie ich przez dłuższy czas, my będziemy, my będziemy mogli dorzucać klientom coraz wyższe zniżki. Czyli jeżeli ktoś jest lojalnym klientem, dokupuje albo dokupuje tokeny i trzyma je przez, przez rok, dwa lata, no to ta osoba dostanie, dostanie konkretny rabat. Oczywiście może się zdecydować na to, żeby skaszować swoje tokeny w formie tam bluzy, no ale może też mieć troszeczkę inne motywacje. I tutaj zakładamy po prostu różne scenariusze. Ktoś, ktoś może trzymać, ktoś nie chce trzymać, ale teraz na przykład pomyślcie, bo wy, wy dzisiaj słyszeliście o personalnych tokenach. To pomyślcie, że taki personalny token z automatu byłby powiązany z tokenami różnych mark, firm, które taka osoba trzyma i macie na bieżąco wykres. Ktoś wyda, pf, w dół, ktoś trzyma, wykres idzie w górę. I ta wartość na bieżąco powiązana z tymi tokenami, które się trzyma, to jest dopiero sens tych, tych personal tokenów i tego, i tego co można, co można z nimi zrobić. I na pewno tutaj moi koledzy się ze mną, się ze mną zgodzą. Na pewno będziemy, na pewno będziemy Niektóre ciuchy w kolekcji oferować za tokeny. Na pewno będziemy pre-sale robić za tokeny. Na pewno, na pewno jednak to są, tak jak mówię, no moje pomysły. Jeżeli ma się browar, jeżeli ma się firmę handlującą samochodami, jeżeli ma się jakiegoś SaaS-a, każdy musi to dopasować do siebie. Ale rzecz w tym, że prawdopodobnie tutaj ten proces myślowy właśnie jest trochę hamowany na tym, na tym, jak na tym zarobić. A wy na tym spróbujcie sobie zrobić taką pauzę, że nie zarabiacie na tym bezpośrednio, tylko na całej konsekwencji tego, że wy zdecydujecie się przeprowadzić tego typu, tego typu proces u siebie. Dodatkowo e, planujemy już dla tych nowych transakcji, że każdy ciuch, a ja kupuję bluzę i ta bluza w formie certyfikatu autentyczności, na osta- ja jestem producentem również, ja mam fabrykę, krawcowe szyją, pozdrawiam krawcowe. Może niektóre będą to oglądać, tak się zdarza, że śledzą mnie na Instagramie. I, i do takiej bluzy jest certyfikat autentyczności, do wszywki. I teraz jeżeli ta bluza poprzez ten certyfikat, czyli, czyli poprzez nasz blockchain, ona tam trafia, ona tam jest zapisana, no to ona autenty- automatycznie ułatwiamy w ten sposób i animujemy powstanie rynku resell. A musicie wiedzieć, że na przykład w odzieżówce, jak ma się już rynek resell, to już znaczy, że jest naprawdę zajebiście i ten brand faktycznie ludzie chcą kupować i on coś dla nich znaczy. Yy, oczywiście no nie muszę mówić, że że, że można sobie w ten sposób o wiele, o wiele lepiej poznać swoją bazę konsumencką. Jeżeli my mamy na przykład dwadzieścia procent klientów z Polski, a cała reszta jest zewsząd inąd, z całej Europy, to jest pięćdziesiąt krajów świata. I teraz może być tak, że nie wiem, we Francji nam będzie zajebiście, zajebiście żarło, a w Czechach wcale. No wiecie, byliście w Czechach, no to wiecie, że tam jest tak, tak samo od pięćdziesięciu lat. No, ale i my dzięki temu, mając taką dodatkową informację, jak przebiega proces adaptacji i nauki w poszczególnych krajach, my też możemy z tego wyciągać, wyciągać wnioski i wykorzystywać je w naszym, wykorzystywać je w naszej działalności. I teraz co chcę powiedzieć? Co, co, co wy na pewno możecie wyjąć z takiej konferencji, to jest jak właściwie jak prosty jest ten proces. Ja, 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 mam, ja mam ochotę, bo wy sobie możecie na YouTubie puścić te wszystkie treści tak naprawdę. Oczywiście my tutaj dużo rzeczy słyszycie z pierwszej ręki i to jest prawdziwa wartość. Ale jeżeli wy macie pytania, to wy je możecie wygooglować. Tu jest coś innego. Wy widzicie prawdziwych ludzi, jeszcze w dodatku z Polski, którzy osiągają międzynarodowy sukces, robiąc coś nowego, czyli da się. Tak jak mówił Rahim, da się. Natomiast spójrzcie jakby bezpośrednio, jaką wy wiedzę, wiedzę czerpiecie z tego, co, co z tych prelegentów, których tutaj posłuchaliście, no bo po to tutaj przyszliście, żeby na tym skorzystać. Możecie pójść do Szczepana. Szczepan założy wam token personalny. Ten token personalny nauczy was podstawowych zasad tego, jak to działa, więc już troszeczkę się otrzaskacie, poczytacie troszeczkę artykułów, dzięki czemu jak już będziecie gotowi, będziecie mogli sobie na Wavesie na przykład tutaj e, takich software house'ów, które, znaczy na Wavesie możecie sami, ale software house'ów, które oferują stworzenie samodzielnego tokenu R C dwadzieścia jest mnóstwo, więc jak już będziecie gotowi, to po prostu idziecie, oni wam to robią.
Voila, gotowe. Jeżeli jesteście na wczesnym etapie i macie fajną społeczność, idziecie do Arka i mówicie: Arku, ja bym chciał z rynku tutaj crowdfundingowego pozyskać to, trochę kasy, zanim, żeby już zaangażować swoją społeczność, zanim ja pójdę w blockchain. I Arek to dla was robi. A kiedy już jesteście gotowi, puszczacie, puszczacie, wchodzicie, wchodzicie w ten, w ten blockchain, już macie dość tej wiedzy, bo wychodziliście od poziomu zero. Macie już dość tej wiedzy, no i jak już wasz blockchain jest, wasz, wasze tokeny są gotowe, macie to na przykład tak jak ja to zrobię w Alosze, wdrożone do waszej firmy, no to idziecie na, na Neufund, idziecie do BitBaya czy, czy Token Bridge, tutaj tych opcji będzie o wiele więcej. Ja osobiście robię to ze względu właśnie na to, że liczę, że w przyszłości ta tokenomia, o której dzisiaj wielu z was prawdopodobnie usłyszało ten termin po raz pierwszy, ale są też ludzie, którzy się na tym fantastycznie znają. Natomiast to tokenomia jest tym elementem dojścia, który mnie interesuje. Bo ja wcale jako przedsiębiorca, ja mam, ja mam trzydzieści lat, od siedmiu lat prowadzę moje firmy i prowadzę je samodzielnie, jeszcze cały czas na jednoosobowej działalności. Ja wcale nie jestem za, za, zachwycony tym, jak działa rynek finansowania przedsiębiorstw. Banki, no to wiecie, tyle papierów i same z nimi problemy i zabezpieczeń potrzebują. V C, no to od razu kajdanki i na pięć lat w niewolę. I, I tak w zasadzie no to tych możliwości nie ma wiele więcej. Gdyby jednak powstał taki międzynarodowy, zdecentralizowany rynek, gdzie gwarantem będzie, oczywiście to jest największy problem, że on jest, to jest problem regulacji, ale że gwarantem będzie zaufanie, czyli to, czy wy faktycznie zbudowaliście swoją społeczność i to jest społeczność waszych klientów i ona jest gotowa powierzyć wam pieniądze. Jeżeli my do tego rynku, do tego etapu dojdziemy, i mam nadzieję, że dojdziemy za kilka lat, to wy wszyscy będziecie zwycięzcami. I wy może teraz nie, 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 nie wyprzedzicie swojej konkurencji, jeżeli, jeżeli na przykład to was motywuje, ale za kilka lat to wy będziecie o lata świetlne, bo nagle wy w kilka miesięcy pozyskacie kasę z rynku, bo będziecie na to gotowi, bo będziecie mieli infrastrukturę, bo będziecie to znać. Pozyskacie kasę z rynku i wasza firma będzie mogła, będzie mogła poszybować, poszybować w kosmos. Także ja na przykład nie, nie, nie stawiam wszystkiego na jedną kartę, ponieważ Aloha From Deer jest tylko jedną z marek, które posiadam i to jest dla mnie pole eksperymentalne. Ja sobie tak poeksperymentować mogę. Ale właśnie tak jak ja eksperymentuję, czy tak jak Rafał z Merlinem eksperymentuje, czy tak jak Rahim eksperymentuje, spójrzcie na Rahima, widzieliście te komentarze. Ten chłopak wystawił się na ogromny hejt w internecie, ale tylko dlatego, żebyście wy już nie musieli tego później przeżywać. Każdy jeden komentarz skierowany w stronę Rahima to jest jeden komentarz mniej, który, który poleci w kierunku, w kierunku każdej kolejnej osoby, która, która będzie, która będzie starała się e, iść w tę stronę.
Yy, także z tym przesłaniem chciałem zakończyć. Ja mam nadzieję, że wielu z was przyjdzie jutro, jak przyjedziecie jutro do swoich firm, to wy właśnie przyjedziecie z takim kopem. Przyjedziecie z takim kopem i sobie pomyślicie, kurczę, tak, no to dobra, no to siadam tam, kawa i, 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 i cały plan i jazda. I wy małymi krokami, wy za tydzień już będziecie mieli ten plan i wy go za miesiąc albo od stycznia zaczniecie wdrażać. Bo my jako Polacy jesteśmy, jesteśmy za bardzo schowani też na naszym rynku, rynku wewnętrznym. My potrzebujemy rynków zewnętrznych, bo Polska jest zbyt małym rynkiem wewnętrznym, żeby, żeby nasze firmy... Mi się na przykład dlatego udało, że ja od początku sprzedawałem za granicę. Więc ja mam nadzieję, że każdy z was właśnie z tym przeświadczeniem stąd wyjdzie, że się da, że Polacy potrafią, tylko trzeba iść grubo międzynarodowo, nie bać się. Dziękuję bardzo. Jakub Chmielniak. Zapraszam do głosowania na mnie.
Nie bać się, dziękuję bardzo.
Chciałbym też powiedzieć, że również oddaję na cele charytatywne, jak, jak Michał Grzybkowski, jak Rafał Zaorski, wszystko to, co bym ewentualnie wygrał, gdybyście chcieli na mnie zagłosować. Dziękuję bardzo.